Wirus czytania, odcinek 35. Wirus czytania, czyli próba odczarowania tego negatywnie kojarzącego się dzisiaj słowa i ukierunkowania go na skojarzenia pozytywne związane z czytaniem i z rozmową o książkach. Dzisiaj chciałabym Państwu przypomnieć dwie powieści, które układają się w całość, a mianowicie Sezonową miłość Gabrieli Zapolskiej oraz Córkę Tuśki tej samej autorki. Te dwie powieści okazują się historią nie tylko uczucia, które narażone jest na próbę czasu i które nie rozumie, że ów czas przynosi przemijanie. Ale te dwie książki to również znakomity portret tych emocji, których często nie nazywamy i tych emocji, których często sobie nie uświadamiamy. Opowieść o matce, która wikła się w sezonowy romans i potem opowieść o córce, która staje się konkurentką matki, matki starzejącej się, matki, która uświadamia sobie, że jej czas już przemija, matki, która uświadamia sobie, że zaczyna odczuwać pewne emocje niedobre, negatywne właśnie w stosunku do córki. A powodem tych negatywnych emocji jest mężczyzna. Ten mężczyzna, który też pozwala sobie na igranie z emocjami i uczuciami obu kobiet. To świetny portret obyczajowy, społeczny, ale i też świetny portret psychologiczny takich związków, które rodzą się z pewnego rodzaju uwikłań związanych z rozczarowaniem, z pewnym wewnętrznym niepokojem, z tęsknotą za czymś lepszym, z nadziei na to, że codzienność można odmienić, uatrakcyjnić. I świetny portret tego, jak czasami rozczarowujące bywają takie zmiany i jak czasami bardzo mocno wikłają nas w fałsz i kłamstwo. Polecam bardzo ciekawe powieści, które mimo upływu czasu wcale się nie zestarzały.